Witam Cię w podcaście Fusion Plus Minus czterdzieści, w miejscu dla kobiet, które chcą zadbać o siebie bez presji, bez skrajności, ale za to w zgodzie ze sobą. Zapraszam Cię na rozmowy o zdrowym stylu życia i byciu kobietą bez filtra. Zaparz coś dobrego i zostań ze mną. Hej, tutaj Ewelina, witam Cię w dziesiątym odcinku podcastu Fusion Plus Minus czterdzieści. Jeśli jeszcze zastanawiasz się, skąd w ogóle nazwa Fusion, to mam prostą odpowiedź. Zdrowy styl życia czy zdrowie to nie tylko dieta, dlatego ten podcast to Fusion, inaczej połączenie wszystkich tematów związanych ze zdrowiem kobiety blisko czterdziestki i po czterdziestce. Dzisiaj temat, który kocham za praktyczność i wiem, że i Ty go polubisz. Architektura domu, czyli jak ustawić przestrzeń tak, żeby pomagała Ci budować zdrowe nawyki, a nie działała przeciwko Tobie. Bo dom, mam na myśli pomieszczenia, a nie ludzi w nich mieszkających, może Cię sabotować, ale może też zdjąć z Ciebie połowę decyzji każdego dnia. Decyzji związanych z odżywianiem, z aktywnością fizyczną i relaksem. Dlatego dziś pokażę Ci trzy filary: widoczność, dostępność i przepływ oraz szybkie zmiany za darmo, które możesz zrobić jeszcze dziś. Znasz może pojęcie architektura wyboru? Brzmi mądrze, a chodzi o proste rzeczy. To, co jest na widoku i pod ręką, wygrywa z siłą woli. A więc na przykład poszłaś do sklepu tylko po mleko, a wróciłaś z całą reklamówką zakupów i to niekoniecznie potrzebnych. Po trzydziestym piątym roku życia mamy więcej zadań, często mniej snu, czasem wahania nastroju, problemy w pracy. Motywacja bywa kapryśna, dlatego dziś urządźmy dom tak, by zdrowy wybór był najłatwiejszy, a ten mniej wspierający trochę trudniejszy. Celem dzisiejszego odcinka jest dać Ci zestaw pomysłów i tak trzy do pięciu zmian, które wprowadzisz od razu. Reszta może być w weekend bez presji. Co ważne, są to przetestowane sposoby, zadziałały na mnie i moje podopieczne. W poprzednim odcinku opowiadałam Ci, jak możesz wpłynąć na zdrowe wybory domowników, a dziś opowiem Ci, jak dom może na Was wpłynąć. Zacznijmy od pierwszego filaru, którym jest widoczność. Widoczne równa się zużyte albo zjedzone. W kwestii odżywiania wyobraź sobie, że otwierasz lodówkę i na wysokości oczu czekają produkty, które wołają do Ciebie weź mnie i zjedz. Na przykład pokrojone warzywa, gotowe białko, takie jak pieczeń na kanapki czy hummus. A słodkie? Nie znika z domu, ale znika z pola widzenia. Na inną półkę, w nieprzeźroczystym pojemniku, no bo kto ma je znaleźć? To słodkie to i tak znajdzie, ale nie będą przypominały o sobie za każdym razem, jak wejdziesz do kuchni.
Na blacie stoi miska z owocami i dzbanek wody. To, co widoczne, jest pierwsze w kolejce. I to jest cała magia. Przyznaj, ile razy zdarzyło Ci się wyrzucić spleśniały brokuł czy inne warzywo. Mi zdarza się to co jakiś czas, nie dlatego, że nie mam ochoty ich zjeść, ale dlatego, że są schowane gdzieś na dnie lodówki i zapominam o nich, bo nie są dla mnie widoczne. W kwestii ruchu można powiedzieć, że sprzęt schowany głęboko nie istnieje. Ten na widoku będzie Ci przypominał, że miałaś się poruszać. I to nie chodzi o to, żebyś teraz przed sofą <laughs> postawiła bieżnię. Czasem wystarczą sportowe buty czy torba na widoku. Może to też być na przykład aplikacja z Twojego klubu fitness na ekranie głównym Twojego telefonu. To serio działa. Przewrotnie powiem Ci, że na przykład buty do biegania, które mijałam każdego dnia, wprawiały mnie w poczucie winy, ponieważ nie mogłam się przekonać do biegania. Ale gdy pomyślałam nad tym dłużej, wiedziałam, że ja po prostu nie lubię biegać, no i nie będę. Za to z chęcią pójdę na rower. I ten też, gdy stoi w zasięgu wzroku, jest częściej używany. Jeśli masz na przykład matę do jogi, połóż ją blisko sofy. Może akurat któregoś dnia, oglądając ulubiony serial, zamiast siąść na sofie, położysz się na macie i choćby porozciągasz się. A jeśli chodzi o sen i relaks, na przykład książka na nocnej szafce, mata do akupresury blisko sofy, te elementy na widoku będą dla Ciebie bodźcem do działania. Spróbuj. Mikrozadanie na dziś. Przestaw trzy rzeczy na widok i zabierz trzy rzeczy z widoku. Na przykład owoce na blat, dzbanek wody na blat, aplikacja z zajęciami sportowymi na ekran główny telefonu, a znowu z widoku słodycze i chipsy do szafki, kieliszek do wina lub butelki z alkoholem z pola widzenia, przekąski, yy, które na przykład trzymasz w aucie, wyjmij. Przechodzimy do drugiego filaru, czyli dostępność. A więc ułatw to, co chcesz robić, a utrudnij to, czego nie chcesz. Więc aranżuj sytuacje, które skracają decyzję. Na przykład, jeśli chcesz przygotować śniadanie w trzy minuty i niech to będzie na przykład owsianka z owocami i orzechami, to Twoja podręczna szuflada w kuchni może zawierać pudełko z płatkami, orzechy, a w lodówce owoce, na przykład borówki na wyciągnięcie ręki i mleko czy jogurt. Nie uda się przyszykować e, szybkiego śniadania, gdy paczka na przykład płatków będzie gdzieś głęboko w szafie za makaronami. Może jeszcze okażą się przeterminowane, a orzechy będziesz szukała w każdej szufladzie, po czym okaże się, że ich tak naprawdę tam nie ma. To banalne, ale chodzi tu o uniknięcie frustracji i poddawania się, gdy skomponowanie jakościowego szybkiego posiłku okaże się zbyt czasochłonne.
I wiesz, co jest najciekawsze w tym wszystkim? Że ułatwienie sobie tych zdrowszych wyborów to będzie prawdziwy sprawdzian dla Twojej próby zadbania o siebie. Bo gdy znikną wszystkie przeszkody, nie będzie już wymówek. Ja ten moment bardzo lubię i na przykład razem z moim Tomkiem urządziliśmy w naszym garażu siłownię. My nie mamy luksusowego auta, więc może stać na dworze. I ta siłka stała się dla mnie prawdziwą próbą dyscypliny i konsekwencji, bo raptem e, siłownia jest dla mnie dostępna dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc wymówki typu, że za daleko, że nie zostawię córki samej w domu, e, czy że za drogi karnet i tak dalej, i tak dalej, zniknęły i pozostało tylko pytanie: chcesz ćwiczyć, czy usprawiedliwiać się ciągle, aby tego nie robić? W kwestii dostępności chciałabym Ci też powiedzieć, jak naczynia mogą wspierać Cię w dbaniu o siebie. Na przykład ja kocham chipsy i mogłabym zjeść całą paczkę naraz, ale staram się tego unikać, bo wiem co i jestem świadoma, co te chipsy zawierają. I gdy szukam ich w szafie przed serialem, biorę miseczkę, która wydaje mi się wystarczająca na porcję chipsów na sofę. I jem właśnie tylko tą ilość, ale umawiam się też ze sobą, że to musi mi wystarczyć i nie wezmę więcej. Na przykład duża szklanka, nie mała, wody do każdej wypitej kawy. Miska na sałatkę do obiadu konkretnych rozmiarów. To był prawdziwy game changer. Te proste, banalne i skuteczne małe kroki to nie jest dieta. To jest tak jakby inżynieria codzienności. Mikrozadanie do tej części. Ustal, w których szufladach czy półkach ustawisz wspierające Twoje zdrowie produkty na na przykład szybkie śniadania czy przekąski. Wybierz szklankę do wody i ustal porcję mniej zdrowych przekąsek na sofę. Ostatni filar to przepływ. Chodzi tu o ścieżki w domu, które prowadzą do nawyków. Jeśli teraz zastanawiasz się, o co tutaj chodzi, pomyśl o sklepie spożywczym typu Lidl. Na początku sklepu są warzywa i owoce. To właśnie po to, aby ludzie nie zapominali o nich, robiąc zakupy. Są bardzo ważnym elementem zdrowej diety. To jest ta architektura na plus, ale z drugiej strony mamy też tą na minus, czyli na przykład szybkie przekąski, słodycze i chipsy w okolicach kasy. One są tam po to, aby stojąc w kolejce i rozglądając się właśnie, zauważyć i kupić te produkty, często na szybki głód. To się nazywa nudging, czyli popychanie do wybranych zachowań. Ale jak to się ma do naszych domów? Możesz stworzyć tak jakby wyzwalacze pewnych rytuałów. Banalny przykład. Jeżeli masz pieska, jestem pewna, że gdy pokażesz mu smycz, zrozumie, że idziecie na spacer. Ja, gdy otwieram szafę z odkurzaczem, za każdym razem widzę konewkę, która przypomina mi, aby podlać kwiaty. U jednej z moich klientek na przykład wyzna- wyzwalaczem, takim triggerem ciasta była konkretna filiżanka kawy. Sofa może być wyzwalaczem dla wypicia wina, łóżko dla słodyczy, a auto na przykład dla zjedzenia batonika, który jest w podłokietniku.
Te powtarzane często czynności stały się nawykami. I tak też możemy zorganizować nasz dom, aby był przyjazny Twoim rytuałom. I teraz podam Ci przykłady, przykłady, przechodząc przez pomieszczenia w domu i może okaże się, że to jest też przydatne dla Ciebie. Zacznę od kuchni i od nawyków, które udało mi się wypracować przez ostatnie miesiące i całkiem dobrze weszły mi w krew. Suplementy. Jeżeli tak jak ja zapominałaś brać je na przykład po porannym śniadaniu, to połóż je w pobliżu zlewu czy zmywarki i spróbuj za każdym razem, gdy odniesiesz talerz właśnie po śniadaniu do mycia, skojarzyć tą czynność właśnie z tymi witaminami, które powinno się przyjąć. U mnie to przychodzi automatycznie. Talerz yy, płuczę i wkładam do zmywarki, za chwilę przyjmuję suplementy. Miska z owocami. Mi kojarzy się z wodą do picia i to jest mój wyzwalacz przygotowania wody na kolejny dzień. Bo do butelki wrzucam te kilka plastrów owoców, które przypominają mi o piciu wody. I taki trzeci mój nawyk. Co wieczór kładę na kuchence mały rondelek, ponieważ co rano gotuję w nim wodę, aby zmieszać ją z zimną, a później rozpuścić w niej kreatynę. Bez tego rondla zapominałabym w ogóle o piciu kreatyny. Kolejnym e, pomieszczeniem jest salon albo też biurko, jeżeli pracujesz w domu. Na biurku nie trzymamy jedzenia. Na biurku możemy postawić wodę lub herbatę i tym wyzwalaczem dobrego nawyku jest właśnie szklanka wody, nawykiem będzie picie wody, a nagrodą lepsze samopoczucie, koncentracja, mniej zmęczenia. E, przy sofie można postawić kosz z matą, może gumy do rozciągania lub na przykład roller albo mata do akupresury. Pamiętaj o zasadzie, sprzęt widoczny to sprzęt użyty. Jeżeli chodzi o sypialnię, no to jest laboratorium snu, a więc ładowarka do telefonu czy sam telefon powinien pozostać poza sypialnią. Ja wiem, że to jest trudne, bo i wtedy potrzebujemy takiego budzika analogowego, nie każdy ma możliwość. Ale jeżeli na przykład położymy książkę do poczytania na nocnym stoliku lub balsam do masażu, czy olejek lawendowy do spryskania poduszek przed snem, to tutaj tym triggerem, czyli wyzwalaczem będzie książka, jakby w zasięgu wzroku, nawykiem będzie czytanie, a nagrodą będzie relaks czy dobry sen. Jeżeli chodzi o balsam, no to właśnie jakby widok jego y, będzie wyzwalaczem, nawykiem będzie kremowanie stóp, bo któż nie ma suchych stóp, a nagrodą właśnie gładkie stopy. Możesz to rozważyć nie dlatego, że tak trzeba, tylko dlatego, że z rana jest po prostu łatwiej żyć. Jeżeli chodzi o przedpokój, no tutaj dowolność, ale można na przykład wybrać zestaw na spacer, czyli u mnie na przykład działa parasol. On mnie nie motywuje, ale wyzwala we mnie ten impuls, no taki pod tytułem, a może wyjdę na szybki spacer.
Jeżeli chodzi o łazienkę, tutaj też można pozbyć się <laughs> złego nawyku przesiadywania z telefonem w czasie potrzeby. Ja kiedyś położyłam tam książkę do nauki włoskiego. Kilka słówek udało mi się nauczyć. No i mikro zadanie takie weekendowe, które mam dla Ciebie. Ustaw w domu trasę zdrowia. Od wejścia, czyli na przykład zestaw na spacer, do kuchni, dzbanek wody, poprzez salon, na przykład yy, kosz, w którym będziesz miała roller, yy, po sypialnię, gdzie będzie książka albo balsam. Dopasuj to do Ciebie, Twojej sytuacji, bo to jest Twój zdrowy dom. No właśnie, ale jak to działa w życiu? Zdarzają nam się dni chaosu, może wracasz do domu zmęczona, może wkurzona, nie masz siły, odkładasz klucze, a tam mały napis weź oddech i napij się wody. W kuchni czeka na Ciebie dzbanek wody, a na mały głód, zanim zdążysz przygotować obiad, w lodówce czeka na Ciebie umyta marchewka, a obok hummus. Wieczorem po kolacji kładziesz się na sofie, a tam czeka mata do akupresury, czy na przykład wałek do masowania dla rozluźnienia mięśni, czy chwili dla siebie. Może zerkasz w telefon, a tam pierwsze co zauważysz to aplikacja z klubu fitness, a więc w tej wolnej chwili planujesz i zapisujesz się na zajęcia. A wieczorem w sypialni czeka na Ciebie książka, ponieważ telefon został w innym pomieszczeniu, czy może odłożony w trybie samolotowym, nie scrollujesz mediów społecznościowych. To nie jest perfekcja, to jest dom, który Cię niesie i nakierowuje na zdrowe wybory. Na zakończenie proponuję Ci mini wyzwanie na dziś albo na weekend, takie piętnastominutowe. Po pierwsze, przestaw trzy rzeczy na widok i trzy rzeczy z widoku. Po drugie, spraw, aby choć jeden zdrowy nawyk był łatwo dostępny. Czyli jeżeli chcesz wieczorem czytać książkę, połóż ją na łóżku i nie zabieraj telefonu, bo choć odłożysz go na bok, zauważając jakieś, jakiekolwiek powiadomienie na ekranie, wrócisz i tak do scrollowania. No i trzecie, ustal jeden wyzwalacz. Na przykład odłożenie kluczy po przyjściu do domu oznacza szklankę wody. Sofa oznacza zaplanowanie aktywności fizycznej na kolejny dzień. A na przykład szczoteczka do zębów to dziesięć przysiadów podczas ich mycia. Pamiętaj, że aby to zadziałało, potrzebna jest chęć i decyzja, bo możesz poukładać na widoku same jakościowe produkty, ale one będą tam leżały, dopóki nie zdecydujesz, że potrzebujesz tej zmiany bez względu na humor czy na zmęczenie. Twój dom to może być taki cichy coach. Wkomponuj w niego elementy, które będą Ci pomagały codziennie bez oceniania. Będą jak impuls do działania, kiedy będziesz przebodźcowana, przemęczona, bez humoru i czasu na rozdrabnianie się.
Jeśli myślisz, że to nie zadziała na ciebie, to spokojnie, no bo ile razy ten żółty znaczek McDonalda spowodował, że poczułaś głód? Ile razy zapach pieczonego chleba w mieście skusił cię do zakupów w piekarni? Albo ile razy wyjazd do Ikei kończył się stwierdzeniem, no dobra, miałam kupić tylko woreczki, a wyszłam z całym koszem za kilka stówek. To jest właśnie nudging, czyli wpływanie na wybory. Możesz przekuć to w coś dobrego i zastosować to u siebie w domu, abyś czuła się wspierana na drodze do zdrowia. Może to czas, aby urządzić dom nie pod trendy z katalogu, tylko pod zdrowie, pod spokój, ruch i sen. Dziękuję za dzisiejszy czas spędzony razem. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, będzie mi niezmiernie miło, jeśli zasubskrybujesz podcast Fusion Plus Minus czterdzieści lub zostawisz kciuka pod odcinkiem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.